Kiedy pytam moich znajomych, co według nich jest charakterystyczne dla Warszawy, to oprócz odpowiedzi oczywistych, takich jak Pałac Kultury, Syrenka, Wars i Sawa, pada także odpowiedź metro. I to jest prawdą, bo Warszawa jako jedyne miasto w Polsce metro posiada. Podziemne labirynty kryją w sobie jednak wiele tajemnic i ciekawostek, które rzadko wychodzą się pokazać na światło dzienne. Dzisiaj wybierzemy się na Targówek, aby poznać historię opuszczonych i na głucho zamkniętych pierwszych tuneli metra w stolicy.
Stolica Tajemnic.
Obecnie metro przebiega w dwóch liniach: M1 z południa Warszawy na północ oraz M2 ze wschodu na zachód. Jednakże pierwotne plany metra zakładały nieco inny przebieg tras podziemnych pociągów. A zaczynać się one miały właśnie na Targówku. W latach 50. ubiegłego wieku powstało przedsiębiorstwo Metroprojekt. Dość szybko rozpoczęło swoją działalność, bowiem już kilka miesięcy po jego założeniu ruszyły pierwsze prace przygotowawcze. Kopanie rozpoczęło się pomiędzy torami kolejowymi a ulicą Księcia Ziemowita. Na Targówku miało powstać tak zwane metro głębokie, czyli tory miały być umieszczone 35 do 40 metrów pod ziemią. Zgodnie ze wskazówkami Związku Radzieckiego pierwsza linia metra miała powstawać 5 lat, być długa na 11 km, liczyć 10 stacji i biec z południa na północ z odnogą w stronę ulicy Stalowej na Pradze. Tunele drążone były metodą odkrywkową. Najpierw wykopany został dół, do którego budowniczy wprowadzili radziecką maszynę drążącą o średnicy blisko 6 metrów. Informacja o budowie metra stała się wówczas niezwykle chwytliwa medialnie, bowiem w ówczesnych wiadomościach i gazetach co jakiś czas pojawiały się nowe wieści z budowy, a także nadzieje z szybką konstrukcją, związane z doświadczeniem radzieckich budowniczych. Jednak planiści nie uwzględnili dość skomplikowanej struktury geologicznej miasta, przez co górnicy co chwilę natrafiali na osuwiska i cieki wodne, które skutecznie utrudniały i opóźniały pracę. Mimo to udało się wybudować prawie kilometrowy tunel oraz dość szeroki plac rozjazdowy.
Niespełna rok po wbiciu w ziemię pierwszej łopaty, prace na Targówku stanęły. Według oficjalnych doniesień problemem miała tu być bardzo niestabilna sytuacja gospodarcza. Po podjęciu decyzji o wstrzymaniu prac, warszawski ratusz zabezpieczył wyrobiska i pozwolił na dokończenie jedynie odcinka testowego. Fragment szybu oraz tunelu znajduje się pod dzisiejszą Galerią Wileńską. Podczas drążenia tuneli ogłoszono także konkurs na wystrój dwóch peronów stacji Targowa i Plac Teatralny. Jeśli by porównać wizualizację z istniejącymi stacjami metra w Moskwie, to widać na nich bardzo silny wpływ architektoniczno-stylistyczny zza naszej ówczesnej wschodniej granicy. Jednak nie tylko styl był inspirowany radzieckim metrem, ale także funkcjonalność, bowiem stacje metra miały także pełnić rolę schronów na wypadek wojny nuklearnej. W przestrzeni publicznej zaczęły się także pojawiać plotki, jakoby stacją końcową miał być budynek, w którym obecnie swoją siedzibę ma Teatr Rampa. Ale ten temat zostawimy sobie na kiedy indziej. Pomimo klęski, jaką poniósł plan budowy pierwszej linii metra, w relatywnie niedługim czasie znaleziono zastosowanie dla opuszczonych tuneli. Zostały one na wiele lat wydzierżawione przez centralną piwnicę win importowanych jako miejsce do leżakowania sprowadzanych trunków. Pozostałe części zalano wodami gruntowymi, aby uniemożliwić niepowołanym wstęp i zwiedzanie opustoszałych podziemi. W latach 2021-2022 pojawił się pomysł, aby osuszyć zalane tunele i zrobić w nich muzeum metra. Jednak ze względu na dużą wilgotność i brak dostępu do światła słonecznego, pomysł ten jest niezwykle trudny do realizacji. Pomimo surowych ograniczeń i zwyczajnego zdrowego rozsądku, co jakiś czas w okolicach tuneli pojawia się grupa miejskich amatorów eksploracji, którzy za wszelką cenę próbują zwiedzić zamknięte podziemia. Od czasu do czasu są organizowane wycieczki w głąb najbardziej niedostępnych tuneli w mieście, a po internecie krążą filmy z tychże właśnie podwodnych eskapad. Ja osobiście wybrałbym się z ciekawości na takie zwiedzanie. A wy? Dajcie znać w ankiecie. Udźwiękowienie, montaż i produkcja Leon Lauterbach. Zapraszam do subskrypcji podcastu i zaobserwowania profilu na Facebooku oraz Instagramie pod nazwą stolica.tajemnic. Czytał Leon Lauterbach.